Kościerskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego podpisało umowę na budowę 66 nowych mieszkań w dwóch wielorodzinnych budynkach mieszkalnych, które powstaną przy ulicy Tomasza Rogali.
W miniony poniedziałek 25 lipca podpisaliśmy umowę na budowę dwóch budynków na zasadzie TBS-owskiej. Budynki, każdy jeden 33 mieszkania ma mieć, dwa mieszkania jednopokojowe, 25 mieszkań dwupokojowych, 6 mieszkań trzypokojowych. Taka będzie struktura, po 12 miejsc postojowych w podziemiach, dodatkowe brakujące miejsca postojowe na obrzeżach budynków, odpowiednia ilość zgodnie z przepisami, chyba będą to 3 czy 4 miejsca dla osób niepełnosprawnych. W pełnym wykończeniu, tak jak ten budynek przy ulicy Hejkiego, gotowy do zamieszkania. Będzie to budynek czynszowy. Finansowanie ponad 18 milionów złotych, gdzie około 13,5 miliona złotych będą to środki zewnętrzne, bezzwrotne. 3,5 miliona prawie na razie zakładamy z funduszu miejskiego, ponad 1 200 000 ma wyłożyć KTBS, natomiast będziemy jeszcze szukać rozwiązań, aby jeszcze postarać się o dodatkowe pieniądze, dodatkowe finansowanie. I myślę, że w obecnej sytuacji rynkowej, gdzie jest bardzo ciężko ze znalezieniem mieszkań, z uzyskaniem kredytów, taki rozwój i tego typu działanie jest jak najbardziej słuszne.
Warto przypomnieć, że w 2020 roku miasto oddało do użytku 32 mieszkania czynszowe w nowo wybudowanym bloku komunalnym przy ulicy Hejkiego. Na tym nie zakończono. Już w następnym roku rozpoczęto planowanie kolejnych budynków i przystąpiono do przygotowania dokumentacji projektowej z uzyskaniem pozwolenia na budowę, czego efektem jest rozpoczęcie budowy właśnie tych kolejnych nowych mieszkań. Koszt inwestycji to prawie 18 milionów 400 tysięcy złotych, a zakończenie robót jest planowane na 2024 rok.